Wiatr rozwichrzył moje włosy. Zatańczył na każdym pasemku i zaśpiewał do rytmu tej ciszy. Nostalgii czas, nostalgii. Tańcząc pomiędzy kroplami deszczowej piosenki, jak baletnica, podśpiewuję cicho sobie. Nostalgii czas, nostalgii. Drzewa mądre, kołysząc liśćmi, przyłączają się do pieśni. Nostalgii czas, nostalgii. Chmury łzy swe wylewają, aż się rzeki przelewają, które szemrząc cicho śpiewają. Nostalgii czas, nostalgii. Spoglądając na stary album ze zdjęciami, przypominając sobie stare dzieje, cicho do ucha ktoś mi śpiewa o nostalgicznym czasie, który wstąpił w serca tych, którym tęskno do czegoś, czego już nie ma. Mój łabądek.